Um, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Tym razem witam wszystkich koziorożców. Jesteście jako drugi znak, który nagrywam teraz tą ty- tygodniówkę. Pierwsze miejsce zajęły ryby, a Wy, drogie koziorożce, jesteście na drugim miejscu. Bardzo Wam dziękuję za tak liczne udzielanie się na moim kanale w ostatniej tygodniówce. Cieszy mnie, że tak właśnie wzrosła liczba oglądalności na ostatnim horoskopie. Dziękuję Wam za lajkowanie, za subskrypcję, za to, że jesteście razem ze mną. Trzymajcie tak dalej. Um, ok, więc zobaczmy, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Um, karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia, a drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A trzeci rząd będzie nam mówić o ostrzeżeniach, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A karty na samym dole, jak i na samej górze są kartami dopytanymi. Widzę, drogie koziorożce, że Wy czegoś oczekujecie. Albo oczekujecie jakiejś osoby, albo oczekujecie jakiejś wiadomości. Ewidentnie widać, że na coś czekacie. Być może na osobę, która jest na odległość. Dostaliście kartę Świat, dostaliście kartę Gwiazdy. To to jest, może być relacja na, na odległość. Być może wyczekujecie tej osoby. Może być osoba spod znaku wodnika, o czym nam mówi karta Gwiazdy. To po prostu wyczekujecie tej osoby. Albo kontaktu z tą osobą, albo po prostu przyjazdu tej osoby. Albo być może wy planujecie jakąś podróż. Ale to jeżeli planujecie podróż, to to jest za granicę, daleko. Bo tutaj te dwie karty nam mówią. Ewidentnie widać tutaj podróż albo osobę z podróży, na którą właśnie czekacie. Dalej widzę, dostaliście kartę Pazia Mieczy, Trójki Mieczy. Widzę, że będziecie zranione albo będziecie kogoś podglądać, śledzić za kimś, o czym nam mówi karta Pazia Mieczy. I się po prostu zranicie tym, co, co się dowiecie, co, co zobaczycie, jeżeli będziecie właśnie podglądać kogoś.
Um, tu widzę właśnie zranienie. Też może być sytuacja, że dowiecie się, być może w pracy, że ktoś dostał podwyżkę, a wy nie. Bo tutaj jeszcze mamy kartę szóstki monet. To nam może mówić o podwyżce. Może nam mówić o jakichś pieniążkach, które ktoś dostał, a prawdopodobnie wy nie, bo wyszła jeszcze u was tutaj właśnie trójka mieczy, która mówi o, o takim zawiedzeniu, o zranionym sercu. Być może nierówno was jakby podzielono finansowo. Czy to w pracy, czy też może w rodzinie. Być może tu chodzi o jakiś spadek, o jakiś majątek i może nierówno, nierówno zostało podzielone i dostaliście mniej, bo to raczej widzę, że to wy będziecie jakby tą stroną poszkodowaną, że będziecie mieć właśnie zranione serce. Jeżeli chodzi właśnie o podział majątkowy i jeżeli tak będzie, że to wy zostaliście jakby może nie do końca pominięci w spadku, tylko po prostu nierówno podzielone to zostało, to bardzo prawdopodobne, że możecie wynająć adwokata, adwokat się może tym zajmować, tą, tą sprawą, o czym mówi nam Królowa Mieczy. Widzę, że ta osoba weźmie sprawy w swoje ręce i ja myślę, że się jej uda. Uda się dojść do, do prawdy. Chociaż tutaj żadnych kart nie mamy, e, która nam mówiłaby o sprawie sądowej. <clears throat> Ale widzę, że taka osoba może zajmować się właśnie waszymi e, sprawami spadkowymi, majątkowymi. Tu chodzi o pieniądze. Bardzo prawdopodobne, że tu chodzi o pieniądze. Być może to miało miejsce już jakiś czas temu. Jednym może być, że to na daną, na dany moment właśnie coś takiego może być. Może też być, że jedni, jedna grupa koziorożców um, już miała tą sytuację jakiś czas temu i po prostu osoba Wam pomaga jakby dojść do prawdy, do tej harmonii, do równowagi tej finansowej, żeby ten podział był właśnie równy. I Wy być może wyczekujecie wiadomości od, od tej osoby, która się właśnie zajmuje tą sprawą.
Ja myślę, że te wiadomości powinniście dostać. Wy wyglądacie i wy raczej, raczej dostaniecie te wiadomości. Dlatego tak mówię, że bo w pozycji co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu, to, to widzę jak najbardziej stabilizację w rodzinie, przypływ gotówki, o czym nam mówi karta dziesiątki monet, dziewiątki monet, szóstka buław, wygrałam, zdobyłam to, co chciałam zdobyć, dużo satysfakcji, duże zadowolenie. I to bardziej właśnie w finansach. I tak jakby odpoczynek po tym, po tym co, co, co miało miejsce ostatnim czasem. Być może dużo nerwów, dużo sił straciliście na to, na tą sprawę, na tą sytuację. To widzę, że ładnie Wam uda się, uda Wam się to wygrać. Bo jak najbardziej pienio- przypływ pieniążków widzę do domu. Ogólnie stabilnie będziecie stać właśnie w tym tygodniu finansowo. Jeżeli były jakieś nieporozumienia, to widzę zgodę. Panie będą czuć się, panie spod znaku koziorożca, będą czuć się samowystarczalne, ładne, zadbane. Możecie wydawać w swoją urodę, w swoją piękność, o czym nam mówi karta dziewiątki monet. Kobieta na tej karcie jest samowystarczalna, ładnie ubrana, zadbana, pracująca, same superlatywy, także i będziecie po prostu zadowolone z tego. Będziecie czuć się, jakbyście stały na podium. Jeżeli była właśnie jakaś sprawa nawet sądowa, chociaż tutaj karty, jak wspomniałam, nam nie pokazują sprawy sądowej, ale widzę, że te nieporozumienie prawdopodobnie wygracie, bo tu jest duża radość. Te wiadomości, na które właśnie oczekujecie, to moim zdaniem one przyjdą. Też tutaj jeszcze wrócę do pierwszego rzędu. Jeżeli tu nie chodzi o żadne sprawy majątkowe, czy nawet pracowe, że nierówno Was podzielili finansowo, nierówno zostały wypłacone pieniążki, to może jeszcze chodzić o Wasze dziecko. Może będziecie właśnie zranione przez własne dziecko, zawiedziecie się. Czy może być w tym tygodniu dziecko kapryśne, a pyskować może i będziecie po prostu zranione przez to, zawiedzione. Albo też może dziecko być właśnie zranione przez to, że nierówno dzielicie jakby finansowo kieszonkowym dzieci. To też może być taka sytuacja. Taka troszeczkę ostra. I tak dalej. Właśnie wróćmy do drugiego rzędu. Co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Jak najbardziej mogą być zaręczyny. Może być urlop długo wyczekiwany, jeżeli, jeżeli czekaliście na jakiś urlop, to jak najbardziej tak. Jeżeli były jakieś, jak wspomniałam, nieporozumienia, to zgoda, wyleczenie się z, wyleczenie się z trudnej sytuacji, czy to rodzinnej, jeżeli były jakieś właśnie tutaj nieporozumienia, no to widzę ozdrowienie. Jeżeli były, jeżeli mieliście jakieś problemy zdrowotne, to też widzę, że po prostu będzie wyzdrowienie. Tak jakby na koniec tygodnia takie, takie małe lenistwo widzę u Was, ale to w dobrym sensie e, słowa znaczeniu, bo to właśnie co dobrego Was może spotkać. Być może dość długo już czekacie na, na wolny weekend, żeby właśnie spędzić weekend w domu, bo macie e, trzy czwórki, no dwa razy czwórki e, mieczy się pojawiły i jedna czwórka buław. To to jest tak jakby mm, ograniczenie, jakby zostajemy w domu, w czterech ścianach, sami. Potrzebujecie tego. To widać, że tego potrzebujecie. Być może właśnie po tym, po tym takim ciężkim, niefajnym y, zagraniu, jakie Was spotkało ostatnim czasem. Albo właśnie może wybieracie się w podróż i stąd mamy te czwórki mieczy, która mówi nam o urlopie, o odpoczynku. Może właśnie tak jak tutaj zaczęliśmy od trójki buław, nie możecie się już doczekać, kiedy w końcu wyjedziecie gdzieś, gdzieś dalej. To to ładnie Wam właśnie wyszło na ten tydzień. Trzeci rząd dla nas mówi o Waszych ostrzeżeniach, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Widzę, że podejmujecie chyba jakąś decyzję, bo dostaliście kartę dwójki monet. Wahacie się, nie wiecie, co macie zrobić, czy to w relacji, czy w pracy. Jakaś sytuacja Was zmusza, że Wy się wahacie i nie wiecie, co macie zrobić. Widzę, że tak jakby troszeczkę macie nałożone różowe okulary. Czegoś nie tak, coś nie tak widzicie.
Ja tą Princess Kubków jest pozytywną kartą, ale troszeczkę ją właśnie widzę, że ona patrzy przez pryzmat różowych okularów. Tak jakby ktoś jej nasłodził i ona to wspomina jeszcze dzisiaj, chociaż być może ktoś jej komplementów naprawił pół roku temu, a pół roku temu, a ona jeszcze to mm, pamięta. To tak jakby karty dla Was radzą, zdejmij te różowe okulary, przestań się wahać, a podejmij właśnie decyzję. I tutaj jeszcze macie kartę Rycerza Mieczy, to podejmij tą decyzję szybko. Nie zastanawiaj się. Być może macie dwie prace, albo ktoś Wam coś obiecał i Wy nie wiecie, co macie zrobić. Ale karty Was bardziej nawołują, yy, pośpiesz się z tym. Być może dostaliście jakąś dobrą ofertę do pracy i nie wiecie, czy macie ją wziąć, czy nie. Zastanawiacie się, odciągacie to. To karty mówią, zdecyduj się szybko, zadziałaj szybko. O tym dla nas mówi Rycerz Mieczy. Jakby nie jest wskazane dla Was mm, wahać się, zastanawiać się. Dalej jeszcze dostaliście kartę mocy, kartę mm, Króla Denarów i Rycerza Kielichów. Mm, tu widzę, no, karta mocy to jest tak, także karta siły. To karty Was nawołują, nie traćcie sił na coś, żebyście się nie przemęczali. Być może jesteście w stałej relacji i pojawić się może rycerz kielichów, który ładnie naobiecuje, czy jakaś, mm, czy jakaś um, propozycja, właśnie jeżeli chodzi o pracę, to możecie już pracować gdzieś w stałej pracy, stałe dochody mieć i tutaj ktoś może Was troszeczkę oczarować, naczarować, tak jak i tutaj Princess Kielichów. To są bardzo podobne karty, tak jakby rycerz kielichów umie oczarować, tak jakby oczarował tą dziewczynę i ona jeszcze dzisiaj jest właśnie rozmarzona w tym. Nie do końca to musi być prawdą. Także karty Wam radzą, znajdź w sobie siłę, a żeby jakby odgonić to, właśnie zdjąć te różowe okulary, które, które ktoś na Was nałożył.
Bądźcie bardziej w swojej energii tej przyziemnej. A jeżeli właśnie jesteście w stałej relacji małżeńskiej, partnerskiej, macie stałego partnera, o czym mówi nam tutaj um, król denarów, to może pojawić się właśnie ktoś z boku, mężczyzna, podrywacz. To też właśnie karty radzą. Znajdź siłę w sobie, żeby po prostu nie zepsuć tego, nie zepsuć tego, co masz. Nie powinieneś wchodzić w, w romanse, nie powinieneś wierzyć do końca temu, co usłyszysz. Tak jak zawsze mówię, rycerz kielichów umie ładnie nasłodzić. Także bądźcie, bądźcie ostrożni. A dalej jeszcze dostaliście w ostrzeżeniach piątkę buław, karta diabła i cesarzowa. Na pewno karty wam, was ostrzegają, żebyście nie wchodzili w konflikty z innymi ludźmi, czy to w pracy, czy w relacjach. Może być jakaś pokusa, jak dla kobiet, tak i dla mężczyzn spod znaku koziorożca. Tak jak wspomniałam tutaj, są trzy karty ognia takiego, jak karta siły, piątka buław i karta diabła. I tutaj akurat na tej karcie diabła jest przedstawiona para, która jest w ognistej akcji. To także karty was ostrzegają, żebyście się wystrzegały tego, żebyście dały radę jakby pokonać tą pokusę. Nie, nie wchodźcie w to, to jest coś toksycznego. Jeżeli właśnie, tak jak wspomniałam, jesteście w stałych relacjach, bo też i macie kartę cesarzowej, to jak najbardziej y, może to się tyczyć właśnie osób y, w relacjach małżeńskich. Ktoś z boku może właśnie um, kusić do czegoś niedobrego, to, to karty właśnie ostrzegają was, żeby nie wchodzić w to. Też nie wdawajcie się w dyskusje, w konflikty z ludźmi toksycznymi, o czym mówi nam karta diabła. Bardziej omijajcie takich ludzi, odejdźcie na bok, tak roz, z rozsądkiem podejdźcie do tego. Ale właśnie nie jest wskazane, żeby wchodzić w konflikty albo w rozmowy, które właśnie mogą powodować konflikt, agresję. Uważajcie na wszelakiego rodzaju używki. To jest ostrzeżenie. Tak jak wspomniałam, konflikt, konkurencja, też uważajcie na konkurencję.
Bo karta piątki buław mówi nam o konkurencji. I też e, piątka buław mówi nam o mm, walce emocjonalnej, to także, żebyście po prostu nie walczyli, nie, mę-, nie walczyli i nie męczyli sami siebie jakimiś toksycznymi, nienormalnymi myślami. Bardziej rzućcie na luz. Bardziej mądrze, kreatywnie podejdźcie do tego. Tak jak cesarzowa. Um, to tyle, drogie koziorożce, z tej tygodniówki. Um, jeżeli filmik się Wam podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie. Um, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to proszę o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności w nadchodzącym tygodniu. Znajdźcie siłę w sobie, żeby pokonać wszystkie, wszystkie problemy. I oczywiście życzę Wam, żebyście stanęli właśnie na tym podium, żebyście byli właśnie, czuli się wygranymi, spełnionymi. I jeżeli ktoś potrzebuje odpoczynku, to jak najbardziej życzę Wam odpoczynku, spokojnego tygodnia. Um, to tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!